Jeśli miałeś w planach w najbliższym czasie polecieć gdzieś z tego oto wrocławskiego lotniska, to niestety, ale jeszcze w tym roku zostanie ono zamknięte. Jak podają media, przyczyną zamknięcia lotniska jest konieczność wybudowy drogi zjazdu z pasa startowego. A jeżeli widzisz mnie pierwszy raz, to cześć, ja mam na imię Hania i jeżeli interesują Cię newsy ze świata lotniczego, to zaobserwuj mój profil. Lotnisko będzie zamknięte od 26 października do 4 grudnia 2025 roku. Przeczytam Wam coś, co w internecie napisał dyrektor do spraw infrastruktury portu lotniczego Wrocław. Przeanalizowaliśmy wszystkie inne ewentualne rozwiązania i podjęliśmy najlepszą, choć trudną decyzję o wstrzymaniu operacji lotniczych na 40 dni. Termin skonsultowaliśmy z liniami lotniczymi i razem ustaliliśmy, że trzeba to zrobić w okolicy zmiany rozkładu lotów na zimowy. Po tym 4 grudnia port lotniczy we Wrocławiu oczywiście zostanie ponownie otwarty, ale przebudowa będzie trwała dalej, a jej koniec jest planowany dopiero na grudzień 2026. Koszt tej przebudowy to 463 miliony złotych, z czego 175 milionów poszło z Unii Europejskiej, bo to chodzi o jakiś projekt, żeby zwiększyć operacyjną część lotniska na rzecz operacji wojskowych w porcie lotniczym Wrocław. Także polecam w tym czasie wybrać się na inne lotniska.